Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Z tej strony Francio. To jest kolejny odcinek z serii World of Tanks Mega Gra. No to na pierwszy ogień gramy pancerem 1C. Zobaczę, jak mnie wyrzuci. Ojej, piątki. Tylko nie piąte tiery. O, zamknę CTS-a.
Disconnected.
Nie potrzebuję go teraz. Dobra, najgorzej jak mnie mogło rzucić, to mnie rzuciło. Nie powinienem narzekać, znaczy powinienem narzekać, bo jest słabo, ale jakoś se poradzę. No dobra, zaraz się bitewka zacznie. No to czekam. Mam w drużynie tutaj dwie artylerie, w tym Grilliego i M41 HMC. Ta druga to jest bardzo dobra. O, widać, są w Plutonie. M41 HMC to jest bardzo dobra artyleria. Co prawda ma mało hapsów, ale jak na artylerię ma genialne po prostu działo. Dobra, jedziemy tu sobie na górkę. Okej, jedziemy. Jedziemy z tym koksem. Dobra, jest Su. Suczka. T20. Pancer 1C ma... O ja wale, jak on mnie zdjął? Na 3 strzały? Dobra, to nie... Nie wiem, czy zbytnio jest sens czekać na pancera 1C, więc... No... Na ten moment czekałem. Proszę Państwa, Bishop. Niedawno go zdobyłem. To jest artyleria, która ma bardzo dużo hapsów, bo aż 350. A artyleria, która jest po niej, ma tylko 280. Działo ma takie przeciętne. 400 hapsów, 13 sekund ładuje. Ale mobilna też zbyt nie jest. Ale po niej szósty tier to jest po prostu coś genialnego. 70 na godzinę max. A tutaj 24. No dobra. Zero narzekania, niech będzie bitwa.
No nie wierzę, dlaczego ja mam taki słaby matchmaking? Przed chwilą mnie pancerem 1C na piątki wywaliło, teraz Bishopem na siódemki. Dobra, jedziemy. Musiałbym się gdzieś blisko, mniej więcej tutaj ustawić tą artylerią. Albo w sumie ustawię się na końcu mapki. Ona ma tak słaby zasięg, 500 metrów maksymalnie. Po prostu nie do wytrzymania. Ale dobra, jedziemy. 3, 2, 1 i bitwa. Muszę się wycofać i jedziemy. Dobra. Jeżeli ta bitwa się szybko nie skończy, to będzie nasza ostatnia bitwa. Więc tradycyjnie dwie bitwy. Trzeciej już nie będę grał, bo tam zrobię po prostu więcej tych odcinków. Wolę zrobić więcej krótkich odcinków niż jeden taki godzinny na przykład. Dobra, gramy. Niezniszczalne drzewo, jak mnie to wkurza. Pewnie go nie dosięgnę. Tak, nie dosięgnę. Ja dosięgam dopiero tutaj. O tu. O, nawet 516 metrów. Nie wiedziałem, że mam aż taki dobry zasięg. Znaczy, to nie jest dobry, bo dobrym tego nazwać nie można. Ale przynajmniej coś. Kurczę, ale bym teraz go trzasnął. Może trochę tam podjadę. Żeby go trzasnąć. Dobra. Stąd myślę, że tam ich dosięgnę. Niech mi ich tylko Dobra, jeszcze nie dosięgnę. Niech mi ich tylko wyspotują, to już nie będzie problemu. Jedziemy. O, dobra. Niech będzie mostkiem, a co mi szkodzi?
Jedziemy. Powoli. O, jedziemy maksymalną prędkością. U, ale bym go trzasnął. No nie wierzę, nie mam bicia na niego. Kurczę, prawie bym utknął. Dobra, jazda. Jedziemy sobie boczkiem. Cromwell. No nie wierzę. To jest najsłabsza rzecz, jaką może mieć ta artyleria. Zasięg. Wszystko inne ma nawet spoko. Całkiem, całkiem nieźle, ale zasięg to jest po prostu dno. Zasięg tej artylerii to jest naprawdę dno. Jak teraz się utopię, to po prostu się zabiję. Dobra, to jest zbyt płytko. Wygrywamy 7-5. Są spore szanse na wygranie. Dostrzelę tam? U, może w artę trzasnę. Tak, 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 no nie. Grilliego nie trafię, ale ST Emil? Musi być jakiś damage. Emil, nie ruszaj się. 19 hapsów, no to jest niepocieszające. Muszą mi go wyspotować, bo inaczej to ja tu nic nie zrobię. U Grilli. Jest ładnie. Tylko te kropki muszą się szybciej zejść. No nie. Nienawidzę celować z wyprzedzeniem, bo wiem, że nie trafię. Dobra, ST Emil. Jak na widelcu. 0 i na ślepo. No nie! Minimalnie. 5 sekund. 4, 2, 1. O, Grilli, Grilli, wolę Grilliego. No nie, ale mi zdjął. Mój frag. No nie! Ale żenada po prostu.
Co się dzieje? Czy ja wjechałem na jakieś drzewo? Nie ogarniam WOTA po prostu. Nie w sensie, że nie umiem grać, tylko że nie ogarniam tego, co tu się dzieje w tym wocie. No nie, jak mnie jeszcze M5 Stewart objedzie, to będzie po prostu zwalona żenada. Jak go trafię, to należą mi się lajki. Jak nie trafię, to też się należą, ale wolę mieć pewność co do lajków. A20, E25. Ale rozwalę E25. Co? Crusader SP! Artyleria! Artyleria! O, no proszę, nawet na zakończenie muzyczka przestała grać. O, artyleria! Po prostu artyleria. No dobra. Kochani, to z mojej strony by było na tyle. Komentujcie, lajkujcie, subujcie.